Etapy lepsze, gorsze. Miałeś.
Borys walczy?
Pytanie do Mameda Khalidova. Mamed, przez całą swoją karierę miałeś różne etapy lepsze, gorsze momenty. Dzień dobry, Mamed. Tutaj macham, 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 macham. Natomiast jaką motywacją dla ciebie jest starcie z młodym wilczkiem, jakim niewątpliwie jest Roberto Soldic, który ostatnio naprawdę prezentował się z wyśmienitej strony. No i teraz w opinii wielu nie jesteś wcale faworytem tego starcia, choć przez wiele lat potrafiłeś zachwycać, szokować i sprawiać wiele niespodzianek.
Witam serdecznie wszystkich. Motywacja jest taka, że dla mnie ostatnio, powtarzam to, bo taka jest prawda, ostatnie 5 lat nie było motywujące. Miałem przerwę motywacyjną, psychiczną i tak dalej. Dopiero prawdziwy taki powrót mój mentalny,
Ciężko mi się go słucha.
Mateusz Kaniowy.